To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończyły się właśnie kwalifikacje do niedzielnego konkursu indywidualnego Pucharu Świata w Wiśle i w ramach Polski Tour. Wygrywa Lanišek przed Wellingerem, Kosem, Fettnerem, Herlem, Laje, Kraftem, Ryoyu Kobayashim, Granerudem i Nikaido. Ogólnie rzecz biorąc, najciekawsze, jeżeli chodzi o kwalifikacje, no to myślę, że raczej trening, a zwłaszcza trening drugi, czyli Tate Franz, który wygrał tenże trening. To, że skocznia została nieco zmieniona, to, że Polacy nie dali rady poskakać przed resztą i jeszcze połowienie zawodników chciało też już skakać czwartek, ale jednak nie skakało, że skocznia jest jeszcze trudniejsza, jeszcze bardziej wypłaszczona i prawdopodobnie będzie można skakać jeszcze bliżej niż wcześniej, a punkt HS i punkt K zostały w tym samym miejscu, mimo że nachylenie stoków w tamtych miejscach zostało zmniejszone. Próg bardziej stromy, wielu zawodników miało problemy tuż za progiem albo zaraz na progu, wielu spóźniało skoki, a jednocześnie nie jest to tak poważna zmiana jak chociażby na Vikersundbakken, a Kraft, czy raczej rekord Krafta został anulowany, czy raczej odsunięty od powiedzmy tabel, teraz są nowe tabele, czyli 134,5 metra Laniška, a jednocześnie jest to bardzo niekonsekwentne, no bo Vikersundbakken cały czas jest 253,5 metra Krafta, a tam nie da się już teraz ustać tego skoku, jest nie do poprawienia w ogóle ten rekord, a jednak to zostało. W każdym razie Lanišek 134,5 metra, piękny skok, ładnie trafiony, ładnie wylądowany i jestem ciekaw, czy to jest maksymalna odległość, na której da się zrobić telemark, bo to już nie jest tak bardzo daleko od tych najlepszych osiągnięć odległościowych z telemarkiem jeszcze z poprzedniej Wisły Malinki, która troszeczkę się zmieniła, jeśli chodzi o parametry, ale to pewnie już większość z was wie. W każdym razie Lanišek wygrał zdecydowanie i ogólnie Słoweńcy co do konkursu duetów są zdecydowanymi faworytami. Drugi Wellinger, skok też bardzo fajny. I w zasadzie wygląda to odwrotnie niż miało to miejsce na końcu której już tej skoczni, czyli Ryoyu skacze luźno, a Wellinger trochę spięty, a tutaj to wygląda akurat odwrotnie. Podobno Kraft jest chory, ale o tym przy Krafcie. Trzeci Kos, jedyny, który we wszystkich trzech skokach był na pudle. 3 razy trzeci, jeśli dobrze pamiętam, tak, 3 razy trzeci, ale jednocześnie no, jest najrówniejszy tutaj z całego towarzystwa i wydaje się, że Lanišek plus Kos no, jutro będą zdecydowanie faworytami do tego, żeby wygrać konkurs duetów. Czwarty Fettner, jeden trening wygrany, drugi z jakimiś problemami, kwalifikacje, skok spóźniony, bardzo nisko nad bólem, on we wszystkich skokach dość mocno nisko wychodził nad bólę i naprawdę te skoki wyglądają fajnie, nawet z tak spóźnionego skoku zrobił czwarte miejsce, więc no dobrze to świadczy o dyspozycji Fettnera na tej skoczni, może się po prostu szybciej wstrzelił w tą skocznię. Piąty Herl, występ przyzwoity, ten kwalifikacyjny, bo w treningach no już nie do końca, ale w kwalifikacjach ok. I jestem ciekaw, czy w związku z tym, że podobno Kraft jest nie w pełni sił, no jeszcze Laje szósty, to akurat, przepraszam, szósty jeszcze Laje, pewnie on akurat pójdzie do duetów, też skok bardzo fajny i treningi też bardzo fajne. Siódmy Kraft, podobno Kraft jest chory, pierwszy trening odpuszczony, drugi średni, teraz kwalifikacje całkiem niezłe, ale bez rewelacji, spodziewałem się więcej od Krafta. Jestem ciekaw, czy w związku z tym jutro Krafta po prostu w drużynówce, czy też raczej w duetach po prostu nie będzie. Bo patrząc na to, jak skacze Fettner i Herl, można się spodziewać, że po prostu zostanie odpuszczony. Nie przez Withelsa, bo Withelsa nie ma, próbuje pozbierać Tschofeniga, jeśli chodzi o dyspozycję sportową. Jestem ciekaw, jak zostanie wytypowany skład. Ósme miejsce Ryo Kobayashi, no bez jakiejś rewelacji, czy to na treningach, czy w kwalifikacjach. Oj, Ryoyu troszeczkę jakby przypominał samego siebie, tak powiedziałbym, z początku sezonu, gdzieś tam, tak Lillehammer, coś takiego. Miejsce dziewiąte Granerud podobno miał nie przyjeżdżać, znaczy nie podobno. Sam twierdził, że ma nie przyjeżdżać, jednak przyjechał. Treningi w Lillehammer ok, napawał go optymizmem. Za to Tande nie przyjechał, został Østfeld i wydaje się, że ta decyzja bardzo źle się zestarzała. Ogólnie skok Graneruda dobry, w zasadzie każdy kolejny skok był coraz lepszy. Dziesiąte miejsce Nikaido, równy, powtarzalny w zasadzie od miesiąca, mogę mówić w kółko to samo i wydaje się, że razem z Ryo no też będzie to silny skład na duety. Dalej, reprezentacja Polski 12 Żyła, występ kolejny całkiem przyzwoity, nawet bardzo przyzwoity jak na ten sezon i najlepszy z Polaków. I jestem ciekaw, kto do niego zostanie dołożony, bo jeszcze nie wiem, jakie są teraz składy duetów. 13. miejsce Kubacki, występ ten przyzwoity. 15. Zniszczoł. Jeden z treningów bardzo dobry, drugi mocno średni, a ten skok dał mu niewielką stratę do Żyły i Kubackiego, a był naprawdę mocno spóźniony, więc wydaje się, że tutaj potencjał jest największy. Jeżeli miałbym na sucho typować, kto zostanie wybrany do drużynówki, to powiedziałbym, że Żyła i Kubacki, ale jeżeli miałbym sam wybrać drużynówkę, to bym wyrzucił Kubackiego i wstawiłbym Zniszczoła w jego miejsce. Jestem ciekaw, jak to rozwiążą trenerzy, bo to jest taka sytuacja trochę 50-50. 22 miejsce Stoch, skok też mocno spóźniony, skok w miarę powiedzmy w porządku, jak na takie spóźnienie. 38 Murańka, tutaj pokazał, że jest najlepszy z tego towarzystwa, jeśli chodzi o Puchar Kontynentalny. I w treningach wyglądało to inaczej, bo w treningach wydawało się, że cała dziewiątka spokojnie wejdzie do konkursu głównego, no jednak tak się nie stało. 47 Wąsek, któremu skok nie wyszedł, znów takie jakieś nieustabilizowane ruchy w powietrzu, nieustabilizowana pozycja w locie, trochę tak jak na początku tego sezonu i pod koniec sezonu letniego. 50. Wolny, no a Mogel dostał dyskwalifikację, więc tutaj troszeczkę powtarza się przypadek z konkursu noworocznego, czy kwalifikacji do konkursu noworocznego, kiedy Żyła no by nie przyszedł, ale jednak Domen został dyskwalifikowany, przyszedł Mogel za Domena, który teraz jest szlifowany na loty narciarskie, a Mogel no jednak też został dyskwalifikowany. Zresztą z tego co pamiętam, ogólnie Mogel dość często łapie dyskwalifikacje. 51 Kot, 52 Stękała, no po skokach myślałem, że to jednak wystarczy, a później okazało się, że przy tych odczytach, które oni mieli, czy takie w okolicach zera, no to reszta miała często tak po 10 nawet punktów, po 11 punktów i to nie wystarczyło. No ale z drugiej strony, jeżeli ktoś tam by powiedział, że się nie spodziewał, to z jednej strony treningi pokazywały, że może być naprawdę nieźle jak na pozycję w Pucharze Kontynentalnym, a właśnie pozycje w Pucharze Kontynentalnym sugerowały, że no nie ma się na co napalać, kolokwialnie rzecz ujmując, jeżeli chodzi o reprezentantów Polski, że cała krajówka wejdzie tak jak chociażby austriacka. Dalej Austriacy 14, Aigner, skoki w miarę w porządku na treningach, słabszy od niego Hayböck, który ogólnie skakał no słabo tutaj, do tego jeszcze 17 Baszar, on akurat skakał całkiem równo, a Hayböck no miał problemy z lewą nartą, zwłaszcza na drugim skoku treningowym, no bardzo ta lewa narta gdzieś uciekła niżej, trochę go wkręciło, musiał to wyprowadzić w kwalifikacjach trochę lepiej, ale jednak najsłabiej z Austriaków w dniu dzisiejszym, po prostu. Dalej, Niemcy, 19, Schmidt, skoki na przyzwoitym poziomie, taki bardzo mocny zawodnik wchodzący z Pucharu Kontynentalnego, tak jak właśnie powinien wyglądać taki zawodnik. 26 Raimund, to odbicie poszło mu zdecydowanie za płasko, ale poza tym skok wydawał się w porządku. 33 Paszke, 34 Geiger. Paszke, no skok chyba spóźniony, 34 Geiger, on już od jakiegoś czasu ma problemy ze stabilnością w locie. Te narty albo odchodzą, albo jakoś dziwnie krawędzią, jakby w ogóle nie mógł do końca ustabilizować tej pozycji w locie, czy tej pozycji nad, że one trochę za bardzo do boku się ustawiają i jakoś te skoki wyglądały tak dziwnie, bo nie rzuca nim na prawo, na lewo, tak jak highbackiem chociażby za każdym razem, kiedy lewa narta idzie u niego niżej niż prawa. No ale coś tu ewidentnie nie gra i Geiger no nie jest w dobrej dyspozycji. Ogólnie Niemcy no zjechali siłą rzeczy, Wellinger nie zjechał, Laje odbił się troszeczkę, przynajmniej tak to wygląda w tym momencie. No ale całościowo Niemcy no spuścili z tonu i wydaje się, że teraz Austriacy mogą spokojnie dokładać, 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 tak się wydaje. Słoweńcy, 23 Zajc, no skok powiedzmy, że w miarę, w miarę. 31 Peter Prevc, no występ mocno przeciętny, coś tam się dziwnego stało za progiem, że w zasadzie wyszło to odbicie, w zasadzie nic się nie działo i dopiero później te narty przyszły. Jakby to odbicie nie do końca zostało prawidłowo wykonane, tak się wydaje. No i Mogel byłby 41, no ale dyskwalifikacja. Dalej, Norwegowie, 17 Forfang. No dobrze skacze Forfang, a jednocześnie jak mam typować do konkursu duetów, to naprawdę jestem średnio przekonany do powtarzalności Forfanga, że w obydwu skokach, a nawet w trzech skokach on pokaże, że to jest mniej więcej jego poziom i walka z Polską o piąte miejsce może być dość zacięta. 16. miejsce Cyril Ulven Jurgensen. Za kwotę startową będzie miał debiut w Pucharze Świata, już był w kwalifikacjach, ale ich nie przebrnął, czy raczej by przebrnął, ale dostał dyskwalifikację Vikersund. 18. Sundal bardzo płasko na progu poszedł i być może Sundal wraca do dyspozycji, może nawet i z Engelbergu, chociaż wtedy w Engelbergu naprawdę dobrze skakał, ale być może wraca już do tej dyspozycji. 21 Lindvik, no trening wyglądało to słabo i wydaje się, że jego akurat no chyba nie uświadczymy, jeżeli chodzi o konkurs duetów. Tak się wydaje. No, patrząc na Graneruda i na Forfanga, no ciężko byłoby go tam wstawić. I 59 Estvold. Skok wyglądał paskudnie na progu, kompletnie szarpnięty, jakby całe to odbicie było po prostu rozjechane czasowo, że tu odbicie tutaj, tu narty tutaj i wszystko dzielnie jakby losowo poskładane te elementy, jeżeli chodzi o timing i jeszcze skok do tego mocno spóźniony. A patrząc po wynikach, można się spodziewać, że poprzednie skoki, dwa treningowe, wyglądały dość podobnie, jeżeli chodzi o tego zawodnika, więc naprawdę uff, no ta nominacja, odsunięcie Tandego, czyli Tandego odesłanie na treningi, zostawienie Estvolda, no na tej skoczni się kompletnie nie obroniło. Dalej, Japończycy. I z jednej strony fajnie Nikaido, super ryoyu, może nie dzisiaj, ale ogólnie super ryoyu.
No a 44 Junshiro, któremu pozycja w locie nie za bardzo, trochę kołysało go z lewej na prawo i skok był średni. 55 Takeuchi słabo, bardzo, bardzo słabo, nawet poniżej oczekiwań i 56 Nakamura to akurat na miarę oczekiwań, bo Nakamura naprawdę w tym sezonie, nawet kiedy myślałem, że on już troszeczkę wrócił do siebie w okolicach Gapa, że trochę lepiej to wygląda, nie jakoś dobrze, ani nawet średnio, ale troszeczkę lepiej, to w zasadzie wrócił do tego samego. I z jednej strony można powiedzieć, że Polacy, kurczę, nikogo nie ma w czołówce, a z drugiej strony Japończycy mają w czołówce, mają w drugim szeregu bardzo fajnego zawodnika, a im dalej, tym jest gorzej. I nawet patrząc po tych nielicznych występach w Pucharze Kontynentalnym, to tam jest naprawdę źle z zaplecze w tym momencie, że coś tam ewidentnie nie gra i Ryoyu i Nikaido to w tym momencie przykrywają. I w duetach będzie fajnie, ale myślę, że w drużynówce to będzie jednak dość bolesne i będą dużo tracić, no bo będzie Junshiro i Takeuchi albo Nakamura. Ja bym stawił na Takeuchiego, jeżeli chodzi o drużynówkę, no ale Nakamura, może tak jak Yuki Sato, kiedy zmieniły się przepisy co do wkładek i kombinezonów, czy raczej dokładniej co do wkładek, bo prawdopodobnie to było największy problem, jeżeli chodzi o Yuki Sato, to kompletnie gość po prostu zgasł. W zasadzie nie aż tak ultra gwałtownie, ale jednak zgasł Yuki Sato. I być może teraz w tych zmianach znów jeżeli mówimy o kombinezonach, o tym, że jeszcze jest inna zmiana, jeżeli chodzi o wkładki, no to być może teraz przyszła kolejna Nakamura, że jego akurat te przepisy bardzo mocno dławią. Dalej, Szwajcarzy 27 PJ, występ jak najbardziej w porządku, 30 Imhoff też bardzo w porządku występ i 36 Deschwanden. Jestem ciekaw, jak zostanie poskładana ta drużyna, bo Deschwanden, patrząc na przestrzeni całego piątku, no to raczej by się bronił jego wybór, a już patrząc po sezonie to już nie ma w ogóle jakichkolwiek wątpliwości, ale w kwalifikacjach było średnio. 49 Wasser, brawo dla niego, że przemknął kwalifikacje. Aman jest w stanie nielubienia się dość poważnego, jeżeli chodzi o skocznie w Wiśle. Dalej, Finlandia z Estonią, 20 Aigro, drugi trening też bardzo spoko, ogólnie występy spoko, jeżeli chodzi o Aigro, 24 Aalto, występ też bardzo przyzwoity, 39 Eetu, no wydaje się, że skacze trochę lepiej, że raczej to on będzie w duecie, Finowie nie wykorzystali swojej kwoty, bo jest tylko jeszcze Valto, 45, któremu skok też nie wyszedł, zastawiony i tak wystarczyło, żeby dostać się do konkursu głównego. Ciekawe jest to, że Finowie nie wystawili nikogo w zamian, a do tego w Pucharze Kontynentalnym zrobili dokładnie to samo, czyli też tylko trzech zawodników. Kytosaho prawdopodobnie poszedł na treningi. No i jestem ciekaw tej sytuacji, bo jednak myślałem, że tutaj Mikko Ahonen albo ewentualnie Pohjola, no Pohjola to może akurat nie, ale chociażby czy to Heikkinen, czy ktoś inny po prostu wskoczy w to miejsce, czy Palosaari na przykład. To ale nikt tutaj nie wskoczył z jakiegoś powodu, może kwestie po prostu, jeżeli chodzi o finanse. Włochy, 25 Ilsa, występ w porządku, 37 Bresadola, no myślałem, że lepiej sobie poradzi, bo na treningach chyba odrobinkę lepiej od Ilsama, 48 Cecon, znów tak, no przeszedł te kwalifikacje i w zasadzie tyle. 53 Kapregger, Chyba u Kapregera pojawiły się poważne problemy z timingiem, takie naprawdę poważne, bo co patrzę skok, to mogę powiedzieć, że jest albo spóźniony, albo bardzo spóźniony. Tutaj znów spóźniony i na treningach też było bardzo słabo, jeżeli chodzi o wyniki Kapregera. Ameryka Północna, tutaj widziałem, mimo że jest tylko trzech, bo stracili kwotę startową, no ale to, co zrobił Franz na drugim treningu, wydaje mi się, że tam czegoś uśredniony odczyt bardzo nie pokazał. Tak jak mówiłem, że Żyle nie pokazał czegoś w Innsbrucku, to tutaj wydaje mi się, że jeszcze bardziej nie pokazał, jeżeli chodzi o Franca, ale brawa za to, że wygrał pierwszy trening, chociaż akurat no, jest to odchylenie od normy bardzo, bardzo duże, bardzo radykalne, w które ciężko uwierzyć, tak, jeżeli ma się jakieś doświadczenie z tym sportem. Ale 29. pozycja, na pierwszym treningu było podobnie i być może jakaś szansa na punkty jest. 32 Belshaw, niewiele słabiej w zasadzie od Franca i 40 Urlaub. No myślałem, że Urlaub będzie do odpadnięcia, a tutaj no w miarę sobie poradził. Być może właśnie paradoksalnie dlatego, że trafił na silny wiatr z tyłu, że nie wiało mu gdzieś tam z przodu, że go nie postawiło i był w dużo lepszej sytuacji, paradoksalnie, o ile można tak powiedzieć, przy wietrze z tyłu, niż gdyby był konkurs rozgrywany przy silnym wietrze z przodu. No i reszta świata, 35. Koudelka, kolejny taki solidny występ, 41. Kaliniczenko, bardzo solidny występ, 42. Wasiliew, skok spóźniony, ale spokojnie wystarczyło, 43. Marusiak, tutaj skok spóźniony i warunki wydaje mi się, że utrzymał tutaj Marusiaka w konkursie, bo wydaje mi się, że gdyby miał tam w okolicy pół metra z tyłu, to miałby bardzo poważny problem. 46. Zografski, no Zografski się posypał dość mocno, ogólnie w locie to wygląda dziwnie, bo skręca go w prawą stronę, ma problem, żeby to wyrównać, rzuca nim z lewej na prawą i ogólnie te skoki wyglądają no słabo. 54. Ipciolu, no Ipciolu nie może wrócić i też być może, czy raczej wielce prawdopodobne jest to, że wpływa na to, to co się dzieje w tureckiej federacji, czyli ogólnie do chaos, taki szeroko pojęty chaos i walka o wpływy. 57. Nazarienko, 58. Dewiatkin, który pojawił się w Pucharze Świata jeszcze. Muminow jest na ławce rezerwowej, więc pewnie do drużynówki akurat zostanie wstawiony. Nie ma Mizernycha, 60. Szpulber i 61. Czacina, któremu po prostu poszło tak płasko, że narty w ogóle się nie podniosły i był to skok naprawdę słaby nawet na tle swojego kolegi z reprezentacji. No i klasyfikacja Polski Tour, który w zasadzie można powiedzieć dla trochę starszych widzów albo takich, którzy po prostu dłużej oglądają, to po prostu odgrzany Fist Team Tour, który w zasadzie niewiele się różni, czyli czołowa dwójka z każdej serii plus konkurs drużynowy. Wygrywa Słowenia na razie 12,1 punktu straty, Austria 15,4 Niemcy 18,6 Japonia, Norwegia 31, Polska 34,9. Dalej nie czytam, bo walka realna po prostu będzie pomiędzy tymi sześcioma drużynami, nawet można by odciąć Norwegię i Polskę, a liczyć tak naprawdę tylko zwycięzca, czyli 50 tysięcy euro do podziału między całą ekipę. Co do super duetów, no to spokojnie mogło być 16 reprezentacji tutaj, no ale nie ma Malcewa, nie ma Bedira, I nie ma chociażby do tego Rydla czy kogoś innego z Czech, który ma akurat prawo startu w Pucharze Świata. No ale jeżeli chodzi o typowanie, to jest bardzo podobne do klasyfikacji turnieju, czyli Słowenia, Austria, Niemcy, Japonia, Norwegia, Polska, Szwajcaria, Włochy, Finlandia, USA. Myślę, że jednak aż tak dobre skoki się Amerykanom nie zdarzą w konkursie głównym, że przynajmniej jeden będzie taki wyraźnie słabszy, bo gdyby patrzeć po samych treningach i kwalifikacjach, no to byłbym skłonny USA dawać nawet na miejsce siódme, ósme, a tak no to raczej będę tutaj dość, dość ostrożny. I jeżeli na kimś mam się wywalić, to myślę, że albo na szóstym, piątym miejscu, czyli Norwegia, Polska, albo właśnie gdzieś tak USA, Włochy, Finlandia, 11. miejsce Ukraina, 12. Kazachstan i zdecydowanie 13. miejsce Rumunia. Tutaj wydaje mi się, że taki bardzo zdecydowany typ i myślę, że bez dyskwalifikacji będzie bardzo ciężko wygryźć Rumunów z ostatniego miejsca. Jedyny formalnie konkurs, który się dzisiaj odbył, czyli Puchar Interkontynentalny w Innsbrucku. Ogólnie ciekawie było na pierwszym treningu, żadna zawodniczka nie doleciała do setnego metra na skoczni K120, bo bardzo ostrożnie był ustawiony rozbieg. Później żadnego skoku na punkt K, w zasadzie w zawodach głównych też nie było punktu K, no ale belka dużo, dużo wyżej, ale wiatr silny z tyłu, jeżeli chodzi o Innsbruck. Konkurs wygrywa Aneżka Jindráčková. Swoją drogą jestem zdziwiony, że nie została akurat zabrana do Japonii, bo jeżeli ma jechać na Igrzyska Olimpijskie Młodzieży, no to raczej do Japonii by wypadało ze względu na jetlag, żeby go już przepracowała przed samą rywalizacją dla po prostu młodzieży, a jednak tutaj zostaje, a tutaj się pisało bardzo dobrze, ile chodzi o Ulrichową i Jencową, to rozumiem, to tutaj mnie to troszeczkę dziwi. Drugie miejsce Heidi Dre-Traserud, która odpadła za każdym razem w kwalifikacjach w ostatnim czasie, a to pokazuje, jaki jest poziom Polek, które teraz startują w Pucharze Kontynentalnym i reszty zawodniczek. Trzecia Wigele, czwarta Tina Ercal, piąta Ursza Winmar, szósta Pialina Kible, siódme miejsce Ulrichowa, ósma Zepci i szczerze mówiąc dziwiłem się, że ona odnawia prawo startu w Pucharze Świata, bo myślałem, że ona po prostu je ma, że gdzieś tam już zajęła 15. miejsce w Pucharze Kontynentalnym albo miała jakieś punkty LGP, a tutaj się zdziwiłem i trochę to zignorowałem. Teraz już francuski mogą wystawić 3 zawodniczki, bo wcześniej myślałem, że po prostu ona ma prawo startu w Pucharze Świata już klepnięte, że po prostu i tak miała to miejsce w czołowej 15 Pucharu Kontynentalnego wcześniej, okazało się, że jednak nie. Dziewiąte miejsce Jencowa i 10. Anna Faj-Scharfenberg. Jeżeli chodzi o Polki, 19. Cieśla, 20. Przybyła, 23. Konderla. I to jest swoiste kuriozum, bo teraz w kobiecych skokach narciarskich wszyscy tracą, no może poza Małyszem, który zatrudnił najmocniejszego trenera, jaki był na rynku, chociaż tutaj też mu się obrywa za to i za inne, za zachłyśnięcie się austriacką myślą szkoleniową, że w zasadzie tam wszyscy tracą. I Małysz, i Hula, i Rodlauer, i Konderla, i pozostałe zawodniczki, wszyscy tracą w tym momencie i to jest po prostu prawdziwy fenomen, bo z jednej strony można powiedzieć, że pecha, z drugiej strony chyba jednak te zaniedbania cały czas wyłażą, kolokwialnie rzecz ujmując, tych zaniedbania poprzednich 20 lat już można powiedzieć, jeśli chodzi o skoki narciarskie kobiet w Polsce. I jeszcze ciekawostka, dzisiaj były treningi, jeśli chodzi o kobiecy Puchar Świata w Sapporo. Normalnie bym nic o tym nie mówił, bo nie ma w tym nic ciekawego tak naprawdę, zwłaszcza w Sapporo, kiedy te warunki są dość chwiejne.
No ale nie ma sprzętu dla Słowenek, dla Kanadyjek, dla Sofii Sorszak, czyli dla Kosowa i do tego jeszcze dla Rumunek, które zostały akurat w Tokio w tym momencie i małe są szanse, że przybędą do niedzieli i nie wiadomo, jak to będzie, czy będzie pożyczony sprzęt, czy w ogóle nie będzie skakania, czy będzie skakanie tylko tych zawodniczek, które mają sprzęt. Zobaczymy, bo na razie sytuacja jest mocno patowa i tak przełożono kwalifikacje, które miały być dzisiaj na dzień jutrzejszy, więc zobaczymy, jaka jutro będzie stawka, jeśli chodzi o Puchar Świata Kobiet. To tyle. Do usłyszenia.